Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie karkówkę, karkówkę w trzech maryma-, marynatach. Będzie to karkówka do grilla, ale to będzie do grilla i zarówno takiego na węgiel, jak i gazowego, jak i możecie to zrobić sobie w domu w elektrycznym grillu, nie ma problemu. E, ja tutaj mam dwa kilogramy karkówki, zrobiłem sobie, jak już mówiłem, w trzech fajnych marynatach. E, teraz trochę o mięsie. Z mięsem w sumie już nic nie muszę robić. Jedyna rzecz, to tu jest taki gruby przyrost, przyrost już takiej kurczę słoniny. Jest to bardzo grube, tego muszę się pozbyć, bo karkówkę tniemy na płaty tak do półtora centymetra, bardzo cienkie, znaczy no, nie są bardzo cienkie, ale tak do półtora centymetra, bo ją robimy szy-, szybko na grillu, krótko na grillu i ona wtedy jest fajna, kruchutka, nie jest, e, wysuszona. Więc co? Tylko ja tutaj to wytnę. Karkówkę robimy tak w sumie odwrotnie jak robimy steki, bo steki są grube, zostawiamy w środku takie później półkrwiste i, i właśnie steki powinny być takie grube, a karkówka właśnie musi być cienka, bo my jej nie chcemy w środku mieć krwistej czy półkrwistej. E, ona ma być dobrze, e, wy-, ugrillowana, ale też nie może być jakaś tam twarda czy gumowata, czy po prostu jak, e, jak jakiś kurczę sucha jak wiór, tak? Ja tutaj to tylko wycinam, bo to no, cały czas by było twarde. To jest naprawdę, e, bardzo, bardzo twarde. To jest po prostu już taki, to jest po prostu słonina. Taki tłuszcz naprawdę twardy. Tu jeszcze trochę. Wiadomo, karkówka jest tłusta i o to chodzi, żeby ona była tłusta, bo to jest nośnik tłuszcz, to jest nośnik smaku i to będzie naprawdę wspaniała rzecz. Tylko musimy się, zawsze to jest z jednej strony ten tłuszcz i musimy go się pozbyć. Zobaczcie, widzicie tutaj? No i dobra. I tak jest ok. Teraz tak, jeżeli macie ostry nóż, nie macie problemów. Jeżeli nie macie za mocno ostrego, to sobie go <laughs> nałóżcie oczywiście, ale karkówkę można delikatnie przemrozić w zamrażarniku i wtedy fajnie się ją tnie na te plastry po prostu, tak? Jest to dużo prostsze. Ale ja sobie będę ciął tak od ręki po prostu i wiem, że będzie ok. Więc takie do półtora centymetra staramy się to równo zrobić. Wiadomo, pierwszy wyjdzie z jednej strony cieńszy, z drugiej grubszy, bo tak też mi ucięli w sklepie, ale już następne powinny być ok.
No jak widzicie, karkówkę mam pociętą, bardzo ładne płaty. Ja ją sobie tu odstawię. A tu będziemy przygotowali marynaty. Pierwsza marynata mi się wydaje bardzo fajna, bardzo prosta. Warto ją sobie zrobić. Zresztą wszystkie trzy warto zrobić, ale ta jest taka bardzo, bardzo fajna, lightowa. I już Wam pokazuję. Potrzebujemy jakąś miskę. To będzie stało przez noc, także niech to nie będzie żadna plastikowa miska. Niech to będzie szkło lub, lub jakieś nierdzewne naczynie. No i potrzebujemy tak, jedną łyżkę musztardy miodowej. Ta łyżka tutaj nigdy nie wchodzi do tego słoiczka, ale postaram się, o, jest jedna łyżka mniej więcej. Jeszcze trochę musztardy miodowej. Jeśli nie macie musztardy miodowej, użyjcie innej musztardy, nie ostrej i dodajcie miodu po prostu. Nie musicie specjalnie kupować miodowej. Jedną łyżkę y, keczupu. U mnie ketchup teraz łagodny, ale możecie dodać pikantnego jak najbardziej. U mnie będą to jadły też dzieci, także jak bardziej, najbardziej łagodny u mnie będzie tutaj pasował. Teraz tak, czosnek suszony. Czosnek suszony, jedna łyżka. Do tego oliwa. Oliwa, olej. W sumie olej by był trochę lepszy, bo tam są wysokie temperatury, ale ja dodaję oliwy. Trzy łyżki. Oliwy nie dawajcie za dużo, ja nie widzę, niektóre przepisy są, że tam dają pół szklanki oliwy, ale jak ta oliwa zacznie Wam kapać w ogień, to po prostu no, takie płomienie strzelały, że masakra, więc tą oliwą to tak spokojnie, czy tam z olejem. Do tego łyżeczka soli, płaska łyżeczka. To Wam podaję tak mniej więcej na pół kilograma karkówki taką marynatę i te marynaty tak będą mniej więcej na pół kilograma karkówki. Teraz pieprz czarny, najlepiej grubo mielony, jedna płaska łyżeczka. Papryka słodka, dwie płaskie łyżeczki. I sos sojowy. Sos sojowy to już nie chodzi o tą sól, tylko sos sojowy dodaję z tego względu, że później ta karkówka ma naprawdę fajny kolor. Jakieś dwadzieścia pięć mililitrów. Muszę to teraz wszystko dokładnie wymieszać. I teraz, żeby mięso nam ładnie skurczało, to musimy tutaj to, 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 to wszystko zakwasić. Dodaję tutaj z połowy cytryny, tak trochę soku. Ok, wystarczy, tylko zabieram nasionka, to jest niepotrzebne.
Ok. No i biorę teraz karkówkę. Każdy plaster w marynacie i odkładam na bok. Marynata i odkładam na bok. Zaraz je wszystkie wymieszamy, ale w tym momencie chodzi mi o to, żeby każdy plasterek był pokryty już tą marynatą, zanim wymieszam je wszystkie, żeby każdy miał szansę dostać tej marynaty. O, jeszcze tu są takie mniejsze kawałki. Widzicie, to już w ten sposób. I teraz wszystko razem mieszam, wszystkie kawałki. Wcieram tą marynatę w tą, w tą karkówkę. Układam ładnie płasko w misce. I rzecz bardzo ważna, mam tutaj folię spożywczą. Przykrywamy to i wstawiamy do lodówki. No minimum, minimum dwanaście godzin, żeby to sobie tam stało w tej lodówce i pracowało. Nic nie trzeba tego przewracać, nie trzeba tam nawet do tego zaglądać, wszystko będzie ok. <clears throat> A karkówka marynowana, ona będzie później kruchutka. Szybko ją zrobicie na rozgrzanym grillu i to będzie coś wspaniałego. Naprawdę. Także jedna zrobiona, robimy następną. I tym razem to będzie marynata ananasowa. Ja zużyłem połowę ananasa, ja już go sobie zblendowałem. I tutaj mam przygotowanego. Tutaj mam dokładnie połowę ananasa. On tutaj, widzicie, ten ananas nie jest za duży. On tu już jest blendowany. Teraz tak, do tego ananasa potrzebuję imbiru. Imbiru około tak cztery centymetry. Ścieram go na oczkach lub tnę nożem bardzo drobno. Ja sobie zetrę. Do tego potrzebuję czosnek. Potrzebuję tego czosnku sześć ząbków. Też ścieram na tarce. I teraz ten starty imbir z tym czosnkiem wrzucam do ananasa. Teraz dodaję do tego płaską łyżeczkę soli, płaską łyżeczkę pieprzu czarnego, znowu około dwudziestu pięciu mililitrów sosu sojowego, żeby to zmieniło nam kolor, i około czterech łyżek w moim wypadku oliwy. Teraz musimy marynatę wymieszać. I tu akurat do tej z połowy ananasa to możecie spokojnie nawet dodać kilogram karkówki, bo jej jest naprawdę bardzo dużo. Pachnie pięknie, intensywnie, super. I ta sama procedura. Każdy płat karkówki obtaczamy w marynacie. No i później wszystko razem jeszcze dokładnie Wcieramy, żeby każdy kawałek mięsa pokrył się tą wspaniałą marynatą. Folia spożywcza, żeby smaki w lodówce nam się nie, przy, nie przedzierały do innych potraw, ani żeby ta marynata yy, nie nasiąkła innymi, innymi smakami. I mamy następną marynatę gotową. No to ja to odstawiam i robimy tą trzecią, ostatnią. Marynata numer trzy będzie marynatą taką typową, męską, ostrą, bo raczej kobiety, jako że są delikatne, tak ostrych potraw nie spożywają. Więc dodaję tutaj dwie łyżeczki musztardy ostrej. W moim wypadku jest to musztarda rosyjska. Dwie łyżki keczupu pikantnego. Cztery ząbki czosnku. Czosnek świeży. Wyciskam przez praskę lub można zetrzeć na tarce. <clears throat> Do tego dodaję płaską łyżeczkę soli, płaską łyżeczkę pieprzu, jedną płaską łyżeczkę oregano, jedną łyżeczkę słodkiej papryki, jedną płaską łyżeczkę pieprzu kajeńskiego, około sześciu łyżek oliwy i sok z połowy cytryny. Ok, i postępujemy analogicznie jak z pozostałymi karkówkami, tak samo z tymi. I oczywiście znowu folia spożywcza. Wierzcie mi, to ma sens z tą folią. I tak oto prezentują się trzy marynaty, które teraz lądują w lodówce na dwanaście godzin, może troszeczkę dłużej. Zobaczymy. Jutro to grilluję. No i Wam powiem, jak to smakowało, jak to po prostu wszystko smakuje, bo w sumie to ja już znam te marynaty, to są takie u mnie sztandarowe, bardzo proste, a naprawdę bardzo pyszne. Zobaczcie, tak wygląda ta karkówka, którą właśnie e, ugrillowałem.
Wezmę sobie kawałek tej pikantnej, bo w sumie już każdej spróbowałem po kawałku. No i teraz sobie ją spróbuję. Uuu. Powiem wam, że ta pikantna naprawdę jest pikantna, także uważajcie. Ale jest pyszna. Mm. Tu mam kawałek jeszcze tej ananasowej. Ona jest bardzo łagodna, bardzo taka delikatna w smaku. No i tu mam jeszcze tą trzecią marynatę. I wam powiem, że te dwie najbardziej smakują. Bardzo fajna. Ta mi bardzo smakuje i ta. Powiem wam, że ananasowa w sumie najmniej mi smakuje, bo jest taka, ten smak jest troszeczkę taki płaski. Myślałem, że będzie trochę lepsza. Także ta pikantna i ta paprykowa są super. Ta ananasowa, no jak ktoś lubi takie łagodne smaki, to tak. Ewentualnie dodać by trzeba było jakąś musztardę lub coś w tym stylu. Więc te dwie bardzo polecam. Właśnie tą, tą, tą pikantną taką i tą paprykową. Świetna sprawa. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia.